No i witamy Was w pokładu y, Kuboty M siedem sto siedemdziesiąt trzy. Mamy tutaj takiego fachowca, magika, który nam to wszystko tutaj rozszyfruje. Niekoniecznie nam powie, jak to się fachowo nazywa, ale będzie się starał, nie?
<laughs> Oczywiście, to jak zawsze.
<laughs> A więc tak, wsiadacie do Kuboty i, i pierwsze co, no to rzuca się oczywiście w oczy podłokietnik, tak, rozbudowana ilość przycisków, joystick, no i monitor, tak, na którym jest wyświetlana cała masa parametrów i na którym można różne tam dziwne rzeczy, różne dziwne funkcje sobie poustawiać, tak. Tutaj na pierwszy, może zacznijmy od tego, że omówmy, co dany wskaźnik nam pokazuje teraz w tym momencie, nie?
To tak, w tym momencie ten pierwszy ekran to jest ekran ustawienia obrotów oraz samej skrzyni biegów. Tutaj mamy obroty na B, czyli z pamięci obrotów. Pamięć B, pamięć A, obroty główne, które możemy sobie zminimalizować. Tak sobie jak mamy rozkręcone na maksa, to wtedy gaz idzie do samego końca. Jeżeli sobie zmniejszymy, to nie dodamy więcej gazu ani nogą, ani gazem ręcznym, ani pamięcią obrotów, jak mamy ustawione w pierwszej kolejności.
Mhm.
Natomiast tutaj mamy od skrzyni biegów, czyli to jest reakcja na obciążenie skrzyni biegów. Tylko ustawiamy to bardzo płynnie, nie ma tak, że pod obroty. Jak mamy tam dziesięć procent czy tam dwadzieścia osiem procent, to ona sobie sama dobiera skrzynia przy obciążeniu, kiedy ma zmieniać biegi do dołu i do góry.
Mhm. Czyli przy tej opcji automatycznej.
Tak, przy automatycznej opcji. Tutaj mamy dalej e, automat do pracy w polu. Ustawiamy go w, w sześciu biegach, czyli w jednym zakresie, gdyż skrzynia ma sześć biegów w pięciu zakresach, czyli mamy od A do E i na każdym mamy sześć biegów zmieniony, zmienianych pod obciążeniem. I tutaj sobie wybieramy w trybie automatycznym pracy w polu. W zależności jaką prędkość chcemy uzyskać, na jakich biegach, to trzeba to sobie najpierw sprawdzić. Ustawiamy sobie od jednego do sześciu i w tym, w danym, w danej ilości biegów sobie pracujemy.
Czyli na przykład jeżeli mu zadamy od jedynki do trójki, to w życiu czwórki nam w polu nie wbije, tak?
Tak, tylko jest taka jedna rzecz, że jak mamy na przykład szóstkę i wziąmy sobie czwórkę, to najpierw musimy mieć wbitą czwórkę na danym zakresie, żeby aktywować pamięć, ten tryb automatyczny.
Mhm.
Dlatego, że poniżej masz wygaszone kwadraciki, więc on nam się nie włączy. Tutaj wyświetli nam się informacja, że zapalą się belki, czyli od czterech do sześciu, jak mamy trzeci bieg i zaraz zgasną. Więc trzeba przejść na czwarty bieg, żeby sobie aktywować.
Mhm. No później, później to pokażemy, nie? Jak to, jak to zrobić.
Dokładnie tak. Następny mamy automat do y, transportu i automat do transportu możemy ustawić wszystkie zakresy, wszystkie biegi. I tak samo działa jak automat polowy, czyli musimy najpierw wejść na bieg D jeden, bo mamy teraz taki ustawiony startowy i dopiero po wciśnięciu tego przycisku w auto aktywuje nam się od D jeden do E sześć i wtedy nie musimy używać e, dźwigni od zmiany biegów, tylko samym gazem regulujemy sobie biegi.
Mhm.
Czyli jak dodajemy gazu, nam dorzuca biegi, jak odpuszczamy, to nam zejdzie. Pod obciążeniem też sobie sam dobiera.
Natomiast jeżeli chcemy zejść niżej, no to wtedy już przy D jeden, jak jest za ciężko, to ręką cofamy, skakuje nam na C. Tutaj nie ma automatu, więc automatycznie to się nam ta funkcja wyłączy. No i wtedy już ręcznie sobie zmieniamy biegi.
Mhm.
I teraz tak po kolei na monitorze. Tutaj mamy mm, odpowiadający za ISOBUS e, ekran, czyli jak mamy podłączoną maszynę isobusową, to tutaj się wczytuje i z tego mamy sterowanie maszyną pod isobusem. Ogólnie praktycznie wszystkie maszyny pod to można podpiąć. E, niektóre są, nie są w zgodności isobusowej z danym producentem, ale to można sprawdzić na stronie A A F. I wtedy będzie wiadomo dokładnie, czy ten wyświetlacz nam obsłuży tą maszynę. Następnie mamy tutaj, możemy podłączyć sobie kamerę do tego wyświetlacza, żeby będzie nam pokazywało tam przednią, tylną.
Mhm.
Tutaj jest menu od rozsiewaczy Kubota, może Kubota Kverneland. Jak podepniemy sobie, to możemy sobie z tego poziomu wybierać rozsiewacz z wagą i geospreada do ustawienia, jeżeli chodzi o wysiew, czyli ustawiamy dawkę, ustawiamy szerokość roboczą, szukamy sobie tutaj nawozu, zgrywamy to na rozsiewacz i więcej nic w rozsiewaczu nie trzeba ustawiać, on będzie nam chodził pod isobusem, nie?
Mhm.
E, tutaj mamy ustawienia samego wyświetlacza, czyli tam wiadomo, język, głośność, yy, tak, dokładnie.
Dzień, noc, tak.
To jest kalkulator, jak ktoś chce, chce sobie coś policzyć. Tutaj mamy ekran nawigacyjny. Jeżeli chcemy z tego korzystać, no to potrzeba nam jest yy, antena, licencja i możemy korzystać z nawigacji prostej yy, w ciągniku. Czyli pokazuje obrysy pola, yy, ścieżki, jak nam będzie pokazywało wysiewy, jeżeli mamy takie maszyny pod ISOBUS podłączone, które są yy, rozblokowane licencjami. Tutaj mamy aktywne błędy, tutaj jest podnośnik i w podnośniku wysokość podnoszenia góra, dół regulowany z tej gałki. Jeżeli będziemy ją przekręcać tu z dołu, będzie nam się podnosiło do góry. Następnie to jest prędkość opadania. Tutaj mamy tryb automatyczny pracy w polu maszyny podczas zagłębienia, żeby nam pracowała na bardzo mozaikowatej glebie, czyli jak jest za dużo obciążeń, trochę się wypłyci, jak jest mniejsze, to się zagłębi, tak żeby mniej więcej to pasowało.
Czyli tam standardowy H R taki, nie?
Tak, tutaj mamy jeszcze amortyzację tylnego podnośnika. E, Amortyzacja tylnego podnośnika, jak jest tutaj jak się świeci, to jest włączona, tak jest wyłączona. Tu jeszcze jest możliwość zamontowania radaru samego ciągnika, ale to jest w opcji.
Następnie mamy wałek. Yy, tu na górze tylny, przedni. Nam pokazuje, jeżeli mamy z przodu wałek podłączony, funkcję automatyczną, czyli przy podnoszeniu i opuszczaniu będzie się włączał i wyłączał. I ten automat ustawiamy w tych dwóch e, miejscach, czyli kiedy ma nam się wyłączyć podczas opuszczania i kiedy włączyć podczas podnoszenia. Yy, wyłą- tak, odwrotnie, sorry.
Odwrotnie.
Wyłączyć podczas podnoszenia i włączyć podczas opuszczania.
Mhm.
Tylko że jak mamy to ustawione, włączamy wałek, wciskamy sobie auto i to będzie nam pracowało wtedy. Tutaj mamy ekran hydrauliki, którą możemy zabezpieczyć w całości sobie tym przyciskiem klikając. Wtedy nam tu pokazuje się kłódka i może, tak, i możemy, mamy tu ołówek.
Zablokowana.
Po wciśnięciu tego ołówka możemy sobie przestawiać aktywnie e, zawory na wysterowanie ich w zależności od przycisku. Poczekaj, tak?
Jasne.
E, czyli na przykład mam brązowy jest teraz znajduje się tutaj. Chcemy, żeby był na pierwszym. Klikamy tu, jest zamieniony i teraz brązowy będzie pod pierwszym, niebieski będzie pod tym klawiszem. Wychodząc to zatwierdzamy i odblokowujemy hydraulikę, żeby było zapamiętane wszystko. I ta funkcja nazywa się Swap Valve w Kubocie. Dodatkowo każdą sekcję jeszcze możemy sobie wysterować. Procentowo przepływ. Tutaj mamy czasówkę, tylko że musi być wkliknięty zegarek. I wtedy po uruchomieniu czasówki
No dobra, a tutaj ten guziczek Pro, do czego on jest?
Prio to jest yy, przycisk, po włączeniu go, w pierwszej kolejności na tą sekcję będzie szła hydraulika, czyli jak masz tak, yy, silnik hydrauliczny w dmuchawie, żeby nam nie zwalniał podczas podnoszenia, to dajesz priorytet i on cały czas ma tą samą wydajność, a podnośnik na przykład chodzi trochę wolniej, do góry się podnosi, bo w pierwszej kolejności idzie hydraulika na yy, to złącze.
Mhm. Mhm. Priorytetowa po prostu. Mhm. Aha, okej, okej.
Yy, dodatkowo tak, każdą osobę też można wyłączyć, mamy zabezpieczoną i włączamy, tak.
Mhm.
Yy, następna jest to ten monitor, co mieliśmy wcześniej, czyli obroty, yy, automat. Tutaj jest yy, sterowanie napędem z wyświetlacza, czyli mamy blokadę stałą, blokadę w automacie, czyli rozłącza się nam podczas skrętu kół powyżej piętnastu stopni.
Mhm.
Tak samo jest z napędem i jeszcze wysterowanie samą osią, gdzie oś ręcznie wysterowujemy sobie tym klawiszem, jeżeli chcemy sobie zmienić wysokość, pod, wysokość amortyzacji. Natomiast on w automacie jest zawsze na pięćdziesiąt procent i też w transporcie powyżej dwudziestu idzie w pięćdziesiąt procent, nieważne jak jest ustawiona tutaj yy, ręcznie. Natomiast poniżej tych dwudziestu wraca do ustawienia ręcznego ustawienia.
Mhm.
Tutaj mamy menadżer uwroci, czyli mm, funkcję, z którą możemy pracować z maszyną bardziej skomplikowaną, jak na przykład agregaty uprawowo-siewne, gdzie ustawiamy sobie podnośnik, obroty, znaczniki, wałek i wtedy te dwa przyciski, czyli jedynka i dwójka rzymska, służą nam od aktywowania funkcji przy podniesieniu, żeby nam wyłączył wałek, zmniejszył hydraulikę, rozłożył znaczniki, zamienił yy, i wtedy w tym czasie sobie zawracamy. A dwójka, czyli wjazd w pole, jest po to, żeby nam opuścił do dołu, czy włączył wałek i dał obroty. Ewentualnie można też tym ustawić sobie biegi, żeby nam podbijał do góry i do dołu. Gdy to sobie włączymy, to albo jedynkę, albo dwójkę, w zależności czy to jest wjazd, czy wyjazd z pola. Natomiast to działa dopiero, w, znaczy działa. To robi się dopiero poniżej pracy, poniżej tysiąca sześciuset pięćdziesięciu obrotów, bo automat sam aktywnie działa powyżej tych obrotów. Poniżej nie działa nam automat, będzie włączone auto, ale nie będzie wrzucał biegów.
Mhm.
I wtedy trzeba zastosować sobie ekran z menadżera uwroci i normalnie będziemy pracować jak na automacie. I tutaj mamy ostatnia rzecz, to są pokazane mm, parametry pracy, czyli tam jakaś droga, ile nam spala, średnia na godzinę, temperatura y, chłodnicy. Tylko też, żeby to aktywować, trzeba sobie wybrać, czy pracujemy z podnośnikiem do góry, czy do dołu, y, czy ciągnik ma wałek, czy na przykład jeszcze gdy podniesiesz, to to się wyłącza, ale dalej działa, bo masz do przodu jazdę.
Mhm.
Więc to trzeba iść tak samo z hydrauliką, A, B, C.
Mhm.
E, trzeba sobie to najpierw wszystko poustawiać, żeby Ci pokazywało dobrze te parametry.
Mhm.
I tyle jest na wyświetlaczu, jeżeli chodzi o ustawienia. Dalej mamy tutaj na samym podłokietniku to właśnie funkcja auto, podnośnik, góra, dół, rewers, przód, tył, tylko rewers tutaj mamy klawisz i trzeba przytrzymać klawisz w tylnej części joysticka i nacisnąć przód albo tył, żeby nam aktywowało.
W tylnej części, nie?
Jest to klawisz zabezpieczający, żebyś nie mógł pomylić się z podnośnikiem, tak?
Mhm.
Że jak przypadkiem klikniesz podnośnik, to opuści, ale nie zmieni Ci kierunku jazdy. Yy, następnie mamy tutaj te klawisze F, domek i ta gałka to są klawisze funkcyjne od wyświetlacza. Jak mamy gałkę sterowanie, to nam tutaj przeskakuje i możemy sobie samą gałką wysterować dane y, funkcje. Dodatkowo ekrany F, od F jeden do F cztery i domek to są ekrany startowe. Jak wciśniemy domek, pojawia nam się ekran startowy i teraz pod każdy z F, pod każdy z F-ów możemy zapisać sobie jakiś ekran, który będzie nam potrzebny do szybkiego dostępu.
Mhm.
Żeby nie dziubać paluchem i tutaj, tylko klikasz sobie ten, masz zapisane i od razu możesz sobie tam działać i ustawiać.
Tutaj mamy dwa wałki, przód, tył, do włączania. Następnie hydraulika. Dwie sekcje hydrauliki na joysticku głównym, dwie sekcje tutaj i dwie sekcje na joysticku. Prawo, lewo, przód, tył. Jest to joystick, który jest przygotowany pod pracę z turem kubotowskim, bo tutaj musi być elektryka i hydraulika z Kuboty kupiona, żeby ten joystick nam zadziałał. Ewentualnie proste wpięcie się do układu hydrauliki, tylko nam zabiera wtedy dwa złącza.
No i mamy sześciu, tylko zostaje nam cztery, nie?
Eee, dokładnie tak. Następna sprawa jest taka, że tutaj mamy dwa przyciski. To jest blokada isobasa, a to jest jak mamy podłączoną oryginalną hydraulikę od ładowacza, przełączenie ładowacz czy hydraulika do pracy.
Mhm.
Eee, teraz tak, jedynka, dwójka rzymska to jest do menadżera uwroci, czyli jak sobie ustawimy menadżera uwroci, mamy jeden, dwa i odpowiednikiem jest jeden, dwa tutaj na przyciskach. N K to wiadomo neutral. Yy, przycisk <clears throat> od napędu do szybkiego wyboru na stałe, przycisk na stałe od blokady, jeżeli mamy podświetlone, to wtedy będą cały czas działało to, nie wyłączy nam się na uwrociach.
Mhm.
A B to jest do pamięci obrotów, którą sobie ustawimy na wyświetlaczu w tym miejscu. Hmm, pozycyjna regulacja podnośnika, zabezpieczenie podnośnika, żeby nam nie opadł. Następnie przechodząc tutaj mamy dwie dźwignie do wyboru prędkości wałka. Tą dźwignią wybieramy sobie, czy wałek jest ekonomiczny, czy jest zwykły, a tą czy pięćset czterdzieści trzy tysiące. Więc mamy cztery prędkości wałka w tym ciągniku. Dodatkowo to jest multi-speed steering, czyli zmniejszanie ilości obrotów kierownicą podczas skrętu. Mamy trzy e, poziomy, no i w zależności od tego, kto co mu pasuje, to można sobie to wybrać.
Po prostu mniej trzeba się nakręcić, tak?
Tak, tutaj mamy sterowanie właśnie osią ręczne. E, tu jest też dosyć istotne, bo to jest przełączenie z tryb, trybów automatycznych. To jest tryb automatyczny szosowy, po wciśnięciu jest polowy.
Mhm.
Wtedy w polowym pracujemy tylko w jednym zakresie, a szosowy wszystkie zakresy, wszystkie biegi. Dodatkowo zapomniałem powiedzieć tutaj na joysticku, ten przycisk służy od zmieniania zakresów całych. No jak potrzebujesz szybko, na przykład jesteś na dwójce, na niższym zakresie chcesz szybko na następny zakres przejść, nie?
Mhm.
Bierzesz, wciskasz go do przodu albo do tyłu, w zależności czy potrzebujesz do góry czy do dołu zejść.
Wciskam i do przodu.
Eee, tutaj mamy przycisk, który nam aktywuje funkcję Express Start, czyli start stop z pedału hamulca i nie musimy używać sprzęgła podczas zatrzymywania się i ruszania. Eee, możemy na samym hamulcu, natomiast to aktywuje się dopiero poniżej, jak dobrze pamiętam, chyba dwunastu kilometrów na godzinę. Bo powyżej zahamowujesz sobie i później ci na neutral wyrzuci.
Mhm.
Klimatyzacja ręczna, może być też automatyczna. I w sumie z przycisków tutaj jeszcze mamy gniazda funkcyjne, e, trzypinowe. Gniazdo e, też można, prędkości można sobie podłączyć, jeżeli ktoś ma przelotkę e, do jakiegoś tam urządzenia. I w sumie tutaj mamy tyle z opisu tego.
Eee, tutaj jeszcze mamy na wyświetlaczu też funkcję do wyboru, bo są światła i cztery przyciski, które nam będą obsługiwały sam wyświetlacz. Po wciśnięciu selecta
A.
wybieramy sobie yy, te trzy mamy tylko do wyboru, tak?
Mhm.
Tutaj mamy, yy, jak jest podświetlone, dajemy Enter, podświetla się na czarno, dalej selectem sobie zmieniasz tryb A, tryb B, to są tryby pracy. Jeżeli chciałbyś danego dnia zobaczyć sobie, ile przepracowałeś godzin, to kasujesz to i na początku pracy, na koniec dnia widzisz, ile ci przepracował, tak?
Mhm.
Masz dwa aktywne. Tutaj mamy zegarek, który akurat nie jest ustawiony, żeby się wyświetlał. No i ogólne przepracowane godziny samego ciągnika od początku. Yy, następnie tutaj możemy sobie ustawić kilka funkcji. Po tym jak jest to podświetlone, bierzemy Enter i wchodzimy w wyświetlacz do ustawienia e, poglądowych funkcji. One są zdublowane częściowo z monitorem, nie wszystkie. Masz tak, power, czyli mm, zużycie mocy silnika, zapotrzebowanie mocy silnika podczas pracy. Power jest chwilowym, A V zawsze jest średnim. Tutaj zawsze też występuje jeszcze w pasku yy, prędkość wałka tył, prędkość wałka przód. To jest chwilowe spalanie na godzinę pracy. Tutaj mamy prędkości, obroty, zapamiętanie, obroty A i B, podnośnik, że jak chcemy, nie, nie korzystamy z wyświetlacza albo nie mamy wyświetlacza, to wtedy jak mamy ten podnośnik wrzucony na wyświetlacz, to widzimy w procentach, jak wysoko jest podniesiona maszyna. To podczas pracy z pługiem czy z innym tam agregatem ci jest potrzebne, żebyś wiedział, nie? Jak ruszysz gałką sobie pozycyjną i chcesz wrócić szybko do danego stanu, to wiesz, ile ci, na ile musisz wrócić.
Mhm.
Następnie tutaj masz jeszcze, to jest droga, P M i ten termometr to jest wszystko od D P F-u, czyli zapełnienie oraz temperatura wypalania się D P F-u. No i tu masz średnie spalanie na godzinę w pasku, sam C P M to jest to, ile ciągnik nam wypalił podczas pracy, średnie litry na hektar, yy, chwilowe litry na hektar, chwilowa litra na drogę. I tutaj tak samo, to wszystko jest z tym związane, nie? I suma drogi jest jeszcze. I w sumie to tyle. Natomiast jest jeszcze jeden ekran tutaj, po wciśnięciu Setup zero zero wyświetla się godzina, czy jest włączony zegarek, żeby nam się pokazywał z przodu. Tutaj mamy szerokość roboczą maszyny. Jeżeli ktoś sobie se chce zmierzyć na tym wyświetlaczu, jak mu pokażę, e, ile hektarów zrobił, wtedy trzeba uwzględnić jakąś tam zakładkę.
Mhm.
Kluczyk serwisowy, to wtedy kasujemy sobie E, podczas serwisu dane, e, dane godziny na wymienionych filtrach, żeby nam się kluczyk nie palił na blacie głównym. I security, czyli tutaj możemy sobie dla chętnych wpisać kod antywłamaniowy w postaci trzech, trzycyfrowego pinu. Jeżeli źle wpiszemy go dziesięć razy, ciągnik jest zablokowany. Takie przyjemne coś. Tutaj jeszcze mamy dwa klawisze od D P F u. To jest przerwanie dopalania D P F u, to jest dopalanie na postoju, ale w tym ciągniku D P F dopala się od tysiąca obrotów, więc nawet nie zauważy się tak naprawdę dopalania D P F u, nie?
Mhm.
Bo wyświetli się tutaj chmurka e, pomarańczowa i jeździsz dalej. I się niczym nie przejmujesz.
Aha, czyli nie przerywamy pracy, nic nie, nie, nie kombinujemy.
Nie, nie, nie. Nie stajesz. Tutaj w Kubocie zawsze dopalamy aktywnie. Nie dopalamy pasywnie, bo szkoda czasu.
Mhm.
Tak naprawdę. Kwestia jest tylko, w jakiej pracy pracujesz i o ile musisz w danym modelu, bo w mniejszych modelach musisz mieć wyższe obroty do dopalania i to jest kwestia tylko dostosowania sobie obrotów podczas pracy.
Mhm.
Tutaj jeszcze mamy klawisz, to jest awaryjny zjazd ciągnika, jakby coś się wysypało w skrzyni biegów. Omija wszystko, co się da, także można zjechać sobie do domu, powiedzmy, nie? To jedzie maksymalnie pięć albo osiem na godzinę, albo wjechać na lawetę.
Mhm. Aha, czyli wy, wyrzuca wszystkie biegi, jakie tylko się da i zostawia, zosta, zostaje tylko jeden taki naprawdę stricte awaryjny.
Tak, i zostaje jeden. Tak. Nie sprawdzaliśmy tego jeszcze, bo nie było nam to potrzebne, jak to działa. Znaczy w, działa, w, działa, w działającej skrzyni się nie da, nie?
No jak działa, jak działa, to po co?
Musi być uszkodzona, nie?
Nie da się?
Nie, aktywu, nie można aktywować tego.
Mhm.
Bo próbowałem.
Mhm.
Yy, tutaj jeszcze masz taką dźwignię tu z boku siedzenia. To są biegi, tutaj o, to są biegi pełzające.
Mhm.
Każda też Kubota ma e, biegi pełzające, druga i trzecia generacja. I one są aktywowane ręcznie, tak? Musisz stanąć, tu musi być wyzerowany, wyzerowane biegi muszą być. Wtedy sobie przełączasz góra-dół.
Mhm.
Jak masz pełzaki, to zapala ci się tutaj zamiast, yy, jak dobrze pamiętam, wchodzą nam biegi chyba z C. Tam jest C, C A, napisałem coś takiego. To później, później przełączymy, to sprawdzimy. I wtedy masz od dwustu metrów na yy, godzinę jazdy.
Mhm.
No pełzaki to głównie używają do jakichś tam warzyw, tak, do zbiorów.
Przy warzywach, przy samolotach, przy zbiorach, nie, przy sadzeniu.
No przy, i przy sadzeniu, tak. No mówię, ale pełzaki też zawsze są w standardzie, bo kiedyś tego nie było.
Głównie, głównie przy tym.
Trzeba było zamawiać tam, różnie to bywało, nie? Jednym było potrzebne, drugim niepotrzebne. Yy, co jeszcze? No i w kabinie masz w sumie tyle.
Dobra, to może tak, podnieśmy pług, zobaczmy jak ten. Yy, zaprogramować hydraulikę do tego obrotu, do wszystkiego, nie?
Nogi zabrałeś?
Zabrałem.
Dobra, czekaj, tu podniosę.
Nie przytniesz mi spokojnie.
Dobra. Yy, czekaj, gdzie ty to masz? Czarny.
No to, to, to. A, dobra. Przestawiony jest.
O.
O, czekaj chwilę. Jak ona jest zrobiona. A no widzisz, teraz niebieski masz tutaj, nie?
Aha.
Przestawimy go na przycisk na górę. O.
Czyli na jedynkę go zamieniasz, tak?
Tak.
To, o czym mówiliśmy wcześniej.
I teraz sterujemy sobie z tego przycisku.
Mhm.
Dobra, do góry jest przytrzymanie.
Mhm. Dobra.
No i teraz, jeżeli chcemy sobie zaprogramować obrót pługa, e, na przykład ze zmniejszeniem obrotów jednocześnie przy pracy.
Mhm.
Na początku będzie trochę głośno. Sobie zmniejszymy, żeby tak nie było. tysiąc pięćset mamy, nie?
Mhm.
Wracasz tutaj. Włączasz nagrywanie i robisz P do góry i, obro-, i trzymasz obrót.
Tak.
I to masz zapisane pierwsze, czyli na dwójce.
Mhm.
Teraz na jedynce zapiszemy wyjazd z pola. Tu ma, tam była dwójka prim, to musi być jeden prim.
Tak.
To trzeba skasować. I teraz nagrywanie w dół i obroty. Zabezpieczysz. Teraz wciskasz dwójkę.
I teraz już pług z automatu idzie, o. Cyk. I wszystko samo się robi. A kierowca siedzi i pije kawkę. <laughs>
Dobrze by było.
No i proszę, od razu rozkłada nam się na tyle, co był ustawiony.
Tak, i w tym czasie nawracasz sobie, wjechałeś w bruzdę, wciskasz sobie, yy, nie dwójkę, jedynkę, do dołu i obroty się włączają i jedziesz.
Pług się opuszcza, obroty załączają i dzida.
No.
No i superaśnie, panie.
I wiadomo, im więcej funkcji ma dana maszyna, właśnie tak jak agregaty uprawowo-siewne, siewniki do kukurydzy, tym więcej funkcji naraz możesz tutaj zaprogramować.
No dobra, ile maksymalnie można
Do, jak dobrze pamiętam, do dwudziestu sztuk na jednym, takim, na jednym cyklu, a możesz zrobić to do dwudziestu maszyn, bo masz w pamięci zapisane.
na jednym, na jednym cyklu? Aha, okej.
Dwie maszyny masz szybkiego wyboru, jeden i jeden prim, a reszta, oj, wcisnęliśmy, a resztę jest normalnie sobie tutaj z, fo-, z folderów będziesz wybierał, nie?
Mhm. W katalog wchodzimy. Mhm.
Jak zapisałeś sobie, tylko trzeba pamiętać, żeby podłączyć tak samo hydraulikę.
Tak, żeby hydrauliki nie pozamieniać.
Tak, no bo jak zamienimy hydraulikę, to automatycznie to nie będzie działało.
No to psu w dupę wszystkie ustawienia.
Dokładnie tak. Dodatkowo tutaj jeszcze możemy sobie wejść w dane ustawienia i na przykład przestawić sobie coś, bo nam nie pasowało, żeby drugi raz nie nagrywać. Na przykład nie chcemy mieć tego, wy-, wyłączamy to, nie?
Tak.
Zatwierdzasz, OK.
E, tak jak i mamy zapamiętane. Na,
A, i on już tutaj wie, że ja tego nie chcę.
tak. Na przykład chcesz zmienić sobie obroty. Żeby nie nagrywać drugi raz, to bierzesz sobie strzałką na obroty, ołówek.
Mhm.
Przejechałeś się, nie pasują ci, chcesz mieć więcej. Pyk, osiemset czy tam tysiąc siedemset, zatwierdzasz i nie nagrywasz od nowa całej sekwencji z tymi obrotami.
Klas. Mhm. Aha. I on wszystko tutaj pamięta, wszystko wie, że tak, ja to, za, że tak powiem, nie pasowało mi, pasuje mi w tym momencie tak.
Tak. No i po prostu sobie dalej tam pracujesz. Właśnie też można biegi sobie zaprogramować, ale to musimy ruszyć kawałek. Chociaż nie, nie musimy. Czekaj, musimy tak robić. W ten sposób. Tutaj ci zrobimy na jedynkę. Eee, to się skasuje. I teraz mamy nagrywanie, tak? I pierwszy bieg. A, i teraz masz tak. To sobie zabezpieczasz. Tą. No dawaj, przekładnia. I tutaj sobie w przekładni wybierasz, ile, ile biegów ci potrzeba, żeby pojechało.
Wybieramy już zakres biegów. Mhm.
Jak ruszasz, tak? Czyli od którego na przykład biegu chcesz zacząć? Pyk. I masz rozpoczęte. I to w trakcie jazdy sobie możesz zwiększyć. Bo tutaj sobie y, bieg startowy, będziesz miał na przykład jedynkę, ma ci dojść do czwórki.
Mhm. Mhm.
I sobie to aktywujesz w ten sposób. Tylko to musimy się przejechać kawałek, żeby się biegi ustawiły.
Tak, no to później tam gdzieś tam w polu spróbujemy jeszcze.
No. Tutaj masz biegi w automacie do orania, tutaj są w transporcie. No to wszystko można sobie poustawiać, tylko kwestia posiedzieć chwilę nad tym.
No tak, spędzisz tutaj powiedzmy piętnaście minut, ale później na polu już jak pojedziesz, to cały czas jeździsz i dwa przyciski tak naprawdę, tak?
To cały czas jeździsz, używając tylko dwóch przycisków. Mhm.
I tyle, tak? I, i pilnuje cię, ten, interesuje cię tak naprawdę bruzda, żeby w nią jechać.
Tak, tak, dokładnie tak.
I to wszystko, nie?
E, no i w sumie to jeżeli chodzi o pamięć obrotów, to jest tyle.
Hmm?
I też musi być, jak mamy teraz pługi, to musisz na prim przejść, żeby ci się odpaliły twoje ustawienia tutaj.
Aha.
Jak dasz na, jedy-, na jedynkę albo dwójkę, no to się odpalą z tej maszyny. To jest druga maszyna.
Aha, okej. No dobra, myślę, że na chwilę obecną to jest wystarczająca porcja informacji.
Wszystko w temacie.
Także do zobaczyska później.